Oddamy głos panu profesorowi w takim razie, na razie.
Przepraszam, ale stałem się przez przypadek, że tak powiem, bohaterem jednego dnia razem z profesorem Reszelem, który nie mógł przyjść, bo przewodniczy Komisji Egzaminów Doktorskich, no więc to jest na uczelni święto. Chciałem <laughs> przy okazji odnieść się do uwagi pani, która pierwsza zabrała głos. Nie jestem ani profesor Reszel, ani bohaterem, ani tchórzem. Obaj trzymamy się od polityki daleko. Ale tak się złożyło, że obaj zawsze, i tutaj, i w Zamościu, o czym nie wie pan Janusz Palikot, bo tam mieszkałem przez pewien czas, staraliśmy się zachowywać wokół siebie atmosferę poprawności, przyzwoitości. W związku z tym chcę powiedzieć tak. Ja myślę, że opinia na temat Podkarpacia, że jest to teren całkowicie no, mentalnie już tak stłamszony przez prawicę, nie jest do końca prawdziwa. Po prostu w każdym środowisku są ludzie, którzy nie mają, tak jak my, żadnych ambicji politycznych, natomiast starają się wykonać pewną pracę taką u podstaw, a przede wszystkim zachowywać się przyzwoicie. To jest jedno. Drugie, jeśli ktoś powie, ja zadeklarowałem, co Państwo mogli przeczytać w Gazecie Wyborczej, że jestem ateistą, to jestem przekonany, że profesor Reszel jest wierzącym. Ale to nie ma nic wspólnego z wiarą czy w ogóle światopoglądem. I w tej sytuacji powiem tak, ja w poprzednim budynku, w którym wykładałem, mimo że tam wisiał krzyż, ale on już tam wisiał. Ja zaprotestowałem, obaj zaprotestowaliśmy przeciwko temu, że nagle w nowych budynkach, gdzie obowiązują ścisłe rygory, zresztą narzucone przez Unię, łamie się je tylko w jedną stronę. Chcę to wyjaśnić. Tabliczki muszą być ujednolicone z nazwiskami, wszystko musi być takie samo. Ale krzyż jest poza programem. I to jest narzucanie mnie, ateiście, i wszystkim, którzy szanują uczucia, poglądy i uczucia innych, jest to po prostu nieprzyzwoite. I nieprzyzwoite jest to, że nikt się nie przyznał do wydania takiego polecenia. I to jest przerażające dla mnie. I jeszcze chcę powiedzieć jeszcze raz, ja Wśród tej dwójki, czy jak pani mówi o sobie, że jest tchórzem. Nie. Ja jestem człowiekiem, któremu już naprawdę niewiele można zrobić. Ja jestem emerytem. Co prawda nie jest prawdą to, co powiedział mnie pan rektor, że wygasła umowa ze mną. Nie, ona jeszcze trwa i jeśli pan rektor będzie chciał, abym dokończył programy badawcze, które przynoszą pieniądze uniwersytetowi, to będzie zmuszony mnie zatrudnić, ale nie podejmę się wykładania już. Mogę być zatrudniony co najwyżej w bardzo skromnym wymiarze na etacie, na fragmencie etatu naukowego, bo taką umowę uczelnia podpisała. Ja mimo wieku jestem nadal aktywny. W związku z tym, proszę Państwa, mój apel jest taki. Ci, którzy nie czują w sobie powołania do walki o swoje ideały, bo nie każdy musi mieć taki charakter, niech wokół siebie tylko starają się dbać o to, by nikogo nie umieszczać na drugim, trzecim czy w którymś tam rzędzie, bo my jesteśmy w większości. Ja wiem, mam pełną świadomość, jestem w mniejszości i nie mam żadnych pretensji do większości, do poglądu większości, ale pozwólcie mi, a może inaczej, uszanujcie i to, że ja nie pozwolę sobie narzucać innych poglądów. To tyle chciałem powiedzieć.
Z bardzo dużą przykrością musimy poinformować, że czas, który został przeznaczony na dzisiejsze spotkanie, niestety dobiegł końca. W imieniu Koła Politologów serdecznie dziękujemy wszystkim za udział. Szczególne podziękowanie kierujemy tu do pana Janusza Palikota za to, że zechciał przyjąć nasze zaproszenie, odpowiedzieć na pytania studentów i że zechciał odwiedzić katedrę. Dziękuję bardzo.